W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Najdroższy Jezu, tak radosny to dzień, gdy wspominamy w Kościele Twe cudowne wniebowstąpienie. Moje serce przepełnia się radością i nadzieją, gdy pomyślę, że również przede mną mogą zostać otwarte wrota nieba. Ofiarowałeś mi tak cudowną obietnicę wiecznego szczęścia u Twego boku. Do końca mych dni będę Ci za to wdzięczna i zrobię wszystko, by dostąpić życia wiecznego. Chryste, codziennie będę wsłuchiwać się w Twoje słowa. Postaram się wcielać je w czyn, ofiarowywać innym jak najwięcej chrześcijańskiej miłości, całemu światu nieść przesłanie Ewangelii. Pozwól, Panie, by wystarczyło mi sił i odwagi, by służyć Tobie jak prawdziwe dziecko Boże. Proszę, bądź przy mnie każdego dnia i czuwaj, bym nie zbłądziła z dobrej drogi. Panie, wielbię Cię całą duszą. Głęboko wierzę we wszystko, czego nauczałeś. Pragnę z Tobą przeżyć całe moje życie. Ty jesteś największą miłością, zdrojem miłosierdzia, mądrości i całego dobra, jakie może otrzymać człowiek. W tym wyjątkowym dniu na Twoje święte dłonie składam każdą z mych życiowych spraw. Całe moje życie i wszystko, kim jestem. Błagam, prowadź mnie. Kieruj mnie ku sobie i mów do mnie każdego dnia. Mój Panie, w dniu święta Twego wniebowstąpienia wpatruję się z miłością w niebo, mówiąc Ci, że tylko Ty jesteś moim Panem i Tobie pragnę służyć. Proszę, czuwaj przy mnie i wszystkich, którzy najbardziej potrzebują Twego miłosierdzia. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!